Hej, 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 Cannon Climb już tu jest, a oprócz tego mamy jeszcze potężnego Wojtolo Bongolo, witam serdecznie.
Macio Skaker napisał! Hello! Hello, Maciochano! Maciochano, jak się czujesz?
Dobra, stary, nie wiem, czy zauważyłeś, ale mamy tutaj do czynienia praktycznie z samymi graczami. Ja ciebie widzę, oj, dostałem, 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 ale lecę, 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 poczekaj, zadzieram kiecę i lecę. Nie widzę już, nie...
Jak się czujesz, będąc hakerem? Nie wiedziałem, że ty też jesteś hakerem, gościu.
Stary, ja nie jestem żadnym hakerem, ja jestem Cristiano Ronaldo, Cristianito Ronaldito.
<laughs> Cristiano.
Dobra, poczekajcie, słuchajcie. Oj, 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 bo wiecie, o co chodzi. Cannon Climb jest bardzo fajną giereczką, ale jeżeli są tutaj gracze, a tu mamy samych graczy, no to jest naprawdę spina ostra fest. Dobra, ja jestem na mecie. Czy pan Tojtuś Wojtuś też, słuchajcie, tutaj do nas dobija?
Woo, ja też.
No mam nadzieję, że tak.
Yes, yes, yes.
Okej, więc mamy, słuchajcie, 14 osób, już mamy 16, runda terminada. No i powiem ci tak, Wojtolo Bongolo, spisałeś się na medal.
Maciochano.
Stary, ty masz tego skina Frankensteina?
Yes, yes.
Ej, LOL! Ale to jest...
<laughs> Wydrąpiłem.
Stary, to jest genialny skin, Stumblestein, ale wiesz, jakiego ja mam skina?
Stumblestein.
Cristiano Ronaldo Sui!
Jakiego?
<laughs> Ej, dobra, dobra, Rocket Rumble, Captura las Banderas!
Sy! O lol.
I teraz musicie obstawiać, słuchajcie, kto wygra ten epicki... Ej, ej, właśnie!
A jesteśmy w tym samym teamie, byku.
LOL! Już miałem powiedzieć, żeby obstawiali ludzie, kto wygra! Czy Wojtolo Bongolo, czy Macio Szeszek Koksik? Ej, ej, ale koleżko, koleżko, my tutaj jesteśmy w jednej drużynie, nie wiem, ktoś mnie tam... Ej, no co jest? Jakiś gościu mnie strzela! Stary! <laughs>
O lol, ja zrzuciłem jakiegoś typa, ale sam też.
Oj, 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 bardzo dobrze, stary, ja mam taką taktykę, to jest generalnie najlepsza taktyka. Ej, co jest grane? Ten gościu do mnie strzela, gościu z naszego teamu strzela do mnie chyba tylko dlatego, bo mam czerwony nick i po prostu gościu się podjarał, nie wiem.
Ale cwaniak, co?
Nie wiem, o co chodzi, beka z typa, beka 500, ale słuchaj, najlepsza taktyka jest taka, lecisz do nich do bazy i po prostu absorbujesz ich uwagę, wiesz, o co chodzi, oni wtedy nie mogą przejmować flag i tak dalej, i tak dalej.
O, dobre to.
Tak, to jest dobra taktyka, oczywiście trzeba się umiejętnie tam ustawić, żeby cię nie zrzucili, ale generalnie to działa. 8-4, to jest bardzo przyjemny wynik. Teraz tak, policjant, wyjazd z tą policją! Nie będę...
Ale zrzuciłem typa bandury.
No i bardzo dobrze, mam nadzieję, że tego gościa, słuchaj, z tym wąsikiem...
Wow.
Ej, dobra, ja nie mogę z tym typem. Typ z naszego teamu cały czas do mnie no, po prostu nawala, calutki czas. Oj, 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 jeszcze spadłem!
Ale wyrzuciłem typa na bombę!
Ej, dobra, mamy lipę, stary, mamy lipę, bo jest 6 do 6, ja cały czas nie mogę się przedostać tam. Okej, tutaj ciach, wszyscy pospadali, let's go. Tutaj jeszcze poślę im bombeczkę jedną. Ciach, teraz robimy sobie... Ej, przegrywamy, stary, pół minuty do końca.
Nie, co? Jak to?
Stary, pół minuty do końca, a my przegrywamy, nie jest sytuacja kolorowa, zdecydowanie nie. Okej, tutaj gościu sobie wypada, elegancko. I teraz tak, ja sobie przejdę, zrobię sobie ciach. Okej, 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 teraz... Jest Tojtek, dawaj, stary, lecimy do nich na bazę.
Próbuję, stary, ale jest Ciężko.
<laughs> Okej, jest 5 do 5, stary, przejmujcie flagi, tu jest cały ich team.
Przejmuję, przejmuję.
Tu jest cały ich team, ja absorbuję całą uwagę ich.
Zabrałem, patrz, zabrałem im.
Let's go! O to właśnie chodzi, oni się nie dają na to, stary.
Patrz to.
7 do 4, 8 do 4, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Ciach, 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 dobra, tutaj zabieram wam. Mamy to! Mamy to!
Mamy to, stary, mamy. Ale ich porobiliśmy.
Macioch i Wojan to jest stary team wygrana, nie może być inaczej.
Ale dobrze, że nas dało do tego samego teamu, byku.
Ej, całe szczęście, bo gdyby nie to, to mielibyśmy potężne starcie tytanów, ale to, słuchajcie, i tak nas nie ominie, ponieważ teraz mamy finał.
<laughs>
Tojtek 337 kontra Macioszeszek. Oj, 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 oj!
Ale ja nie mam szans z tobą, ty jesteś hakerem, gościu, jesteś haker.
Block Dash, no te kajgas, stary. Myślę, że mówiłem ci już tę radę, ale pamiętaj, na tej mapce najważniejsze jest to, żeby no te kajgas, czyli oczywiście nie spadnij. Nie spadnij! Jeżeli będziesz nie spadał, to wtedy wygrasz. Wiesz, o co chodzi.
Nie spadnij, lol. Dobra rada, mordeczku.
Nie spadnij! Ej, dobra, słuchajcie, ten skin Wojtka jest po prostu tak genialny, serio, to jest mój...
Puu. Pozdro.
Ja go nie mam w ogóle, ja nie mam żadnego z tych nowych skinów, ja nawet, stary, nie mam jeszcze tego Stumble Passa.
Nie.
<laughs> Ja nie mam Stumble Passa, bo...
Serio? Czyli nie masz tej emotki, tej piu, ściskania.
Nie mam, stary, tej emotki, ale spokojnie, będę ją miał, będę ją miał, będę ją jadł.
To ja ci będę otwierał.
O, tak mogę powiedzieć.
Ja ci będę otwierał tutaj przejście, bo to jest najlepsze w tej emotce.
Tak, tak, tak. Ej, gościu, ten banan mi dał, wiesz, w łeb mi dał.
W łeb, no to fokus na banana.
Uważaj na banana.
Fokus na banana, jazda z nim.
Tak jest, gościu, ciach!
Chodź tu, chodź tu. Po!
<laughs> Ej, dobrze, dobrze to zrobiliśmy, stary, zobacz, gracze ogarniają temat, stary.
Pa!
Gracze ogarniają temat, bo nie odpadają tak łatwo, więc my musimy im troszeczkę pomóc.
Pa! Wyrzuciłem banana!
Ciach!
Stary! Wyrzuciłem banana!
Dobrze, tak jest! Tak jest! Ej, dobra, ten gościu ze skinem boksera, on się na mnie strasznie czaił właśnie w tym Rocket Rumble.
To...
Dobrze, dobrze, ale wyrwał, gościu go normalnie.
<laughs>
Oj, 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 teraz najcięższe, teraz stary najcięższe, trzeba to szybko zrobić. Cioch! Let's go, let's go, let's go, let's go. Okej, ej, idealnie, bo bardzo mi pomogli.
O nie!
Bardzo mi...
O nie, spadłem!
Nie! Wojtek, Tojtek 337 spadł, czyli słuchajcie, ja mam teraz solówkę, mam solówkę, patrzcie, z Froxim. Froxim, oj, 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 ciach.
Dajesz, dajesz, nie przestajesz, stary, lecisz, lecisz, lecisz.
Gites majonez.
Oj, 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 oj. Daj, wal go z tego!
Dobra, teraz robimy tak. Nie, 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 stary, nie, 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 poczekaj, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kto z nas wygra? Ja to wygram!
Ty wygrasz, ty wygrasz! Muchas gracias, aficiones,
Esto es para vosotros, sí, Cristiano Ronaldo, słuchajcie, no ten skin po prostu automatycznie wygrywa każdą gierkę. Style fall, corre para terminar. Wiesz, stary, co to znaczy corre para terminar?
Dobiegnij do mety?
Nie, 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 to znaczy, żebyś nie wyrwał w łeb, gościu, przed tym, jak dojdziesz do mety. Tak jak tutaj gościu wyrwał! Essa, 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 dobra.
S, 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 S.
Ej, dobra, no spadłem, no ale widzisz, oni nie chcieli, oni w ogóle nie chcieli, słuchaj, wiesz, jakby kontynuować naszej tutaj podróży. Na Tilefall, dobiegnij do mety. Okej, tutaj jest na zielono.
Ale ich przerobiłem.
Ej, dobrze, stary, tylko weź nie wykoś mnie, bo jestem piłkarzem, wiesz, o co chodzi, ja muszę uważać na kontuzję.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Ja mam, stary, ubezpieczone nogi, tak jak Cristiano Ronaldo również ma ubezpieczone swoje nogi, swoje giry ma ubezpieczone.
Rozumiem, rozumiem.
Ja też mam ubezpieczone nogi, także dobra, czekaj, przejdziemy tutaj.
Cristiano. Sui.
Nie! Oh no, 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 ja go na dola.
O stary, biegnij szybko, biegnij, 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 bo oni chyba
Stary, ja go na dola partida. Ej, dobra, oni nie przechodzą. A nie, bo tam nie było jeszcze odblokowane. Dobra, dobra, ciach, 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 ciach.
Teraz jest, teraz jest.
Teraz robimy ciach! Let's go! Na święty kamień, stary. Przechodzimy świętym kamieniem. Zawsze, zawsze na świętym kamieniu trzeba zrobić szybką drzemkę.
Wow! A, święty kamień, dobra, dobra. Holy Grail.
I jak jesteś gotowy, wtedy można... O! Ej, dobra, dobra, słuchajcie, ja mu mówiłem, żeby uważał na nogi.
<laughs>
Nie powiedziałem mu, żeby uważał na zęby. Stary, moje zęby Cristiano Valdo również są ubezpieczone, także ty lepiej na to uważaj, gościu, wiesz?
O ty. Oj.
Bo się nie wypłacisz!
Ej, pa.
Ej, dobra, słuchajcie.
Ale ja jestem zombiakiem, ty mi nic nie zrobisz.
Dobra, słuchajcie, ja... Oj, 16 osób, ronda terminada. Dla nas to bardzo dobrze! Aki 82 ze skinem piłkarza niestety odpadł. No słuchajcie, no nie mam tutaj piłkarskiej rywalizacji.
Sui. Bot dash. Bot bash.
Chyba, stary, że...
O nie, o nie.
O! Ej, dobra, stary. Wiesz, jak się wchodzi na te planety?
Space race. Ta, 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 wiem, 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 można wskoczyć.
No dobra, to ja bym zobaczył, jak Tojtek 337 wskakuje sobie na planetę, stary. Jesteś takim troszeczkę astronautą teraz, wiesz?
Yes, yes.
Yes. Dobra, słuchajcie, ja przechodzę. Nie wiem, czy to jest najlepsza ścieżka, ale biorąc pod uwagę, że jestem na równi z Mr. Tojtek 3, <laughs> Co ty myślałeś, gościu? Że co, ja jestem... Co ty myślałeś, że ja wczoraj się urodziłem? Człowieku, chodź tu się klepać. Ja cia! Oj!
O ty!
<laughs> Ej, to jest stary kosmiczny...
O to.
O nie! Nie, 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 nie! Stary kosmiczny pojedynek to jest. Dobra, dobra, poczekaj, wiesz co, ja bym sobie już przeszedł troszeczkę dalej, ale na przykład mógłbym sobie wejść tutaj, hello!
Dobra, dobra, dobra. Ej, stary, o nie, spadłem. O nie.
Oj, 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 spadłeś, oj, koleżko, spadłeś, czyli się zrespiłeś pewnie bardzo daleko, wiesz co? W takim razie ja sobie po prostu będę leciał dalej. Ej, tu jest naprawdę sporo ludzi.
Ej, leć dalej, bo nie wiem, czy ja przejdę teraz po tym, co tu się wydarzyło. Muchas gracias, afición.
Stary, no ja myślę, że na luzie, wiesz co, zróbmy tak, ja po prostu przejdę dalej i powiem ci, po której stronie jest dobre przejście.
Dobra, dobra, dobra.
Bo oni na 100 tysięcy procentów, polskich procentów, będą oczywiście źle lecieli.
O stary, dobrze, że polskich procentów, bo byłby problem.
Oj tak, stary, ja jestem tutaj lokalnym patriotą i mnie nie interesują inne jednostki niż tylko polskie złoty, polskie grosze i polskie procenty, tak? Wiadomo, o co chodzi.
Polska cebula.
Polska cebula! Dobra, po prawej stronie jakby to masz dobre przejście.
Lecę, lecę, chyba zdążę, chyba zdążę.
Zadzieram giecę i lecę, a ja sobie tańczę! Tańczę, jakbym strzelił gola właśnie, taka cieszynka. Poczekajcie, o, widzę, Mr. Tojtek, Mr. Tojtek 337, proszony jest na finish.
Siema.
Chodź tu, chodź tu.
O ja!
Ciach! Wyrwałeś, gościu! Dobra, wiecie co?
Czy ty mnie walnąłeś na finiszu?
Tak jest! Sam, słuchajcie, przychodzę na finish. No i zaraz zobaczymy, kto, słuchajcie, jaka gierka zostanie wylosowana na finał i kto ją wygra. Ronda terminada! Puchar póki co jest u mnie, także gości, jeżeli...
Jeżeli chcesz odebrać mi ten puchar Ligi Mistrzów, który wygrałem 5 razy, ponieważ jestem Cristianito Ronaldito, no to musisz...
No nie wiem, czy Cristiano Ronaldo będzie mógł zagrać o ten puchar, byku.
O! Dobra, stary. Na Blockdashu dałem ci dobrą podpowiedź. Evita... Nie, no te Kajgas, tutaj mam dla ciebie kolejną bardzo dobrą podpowiedź. Evita los laseres!
Okej. <laughs> Jaka?
Evita los laseres, musisz unikać laserów.
A wita los laseres? Dobra, to ja wiem, co to znaczy.
Musisz unikać laserów, zobacz. Na przykład ten gość nie unika laserów dla te... O!
Oj, nie, prawie spadłem. Co się...
Ej, dobra. Antak 1 to jest totalny boler. Ja go uderzyłem po prostu i on, stary, przeżył to. O, właśnie tak. I jeszcze teraz, i jeszcze drugi raz, let's go!
Ty debilu. Dobrze!
Ej, dobra, rozpapililiśmy ich. Wiesz co, ja też bym tego szambonurka Juli sobie załatwił i zostawił arenę dla prawdziwych gladiatorów.
Dawaj. Tak, tak.
Stary, stary, no ty jesteś prawdziwym gladiatorem, ja jestem prawdziwym wojownikiem.
Dobra. No stary, zablokował mnie.
Jest dobrze. Ej, serio, ten skin Wojana jest tak ładny, on mi się od początku podobał.
Dobrze jest, dobrze jest. <laughs> A ty jesteś hakerem, masz czerwony nick, gościu.
Nie, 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 ja nie jestem hakerem, ja jestem prawdziwym bolerem. Yeah, bolem, dobra, stary, mamy 1 na 1.
Baller, my boy. Yeah, boy.
1 na 1 z Wojanem, słuchajcie, soluwa.
1 na 1!
Soluwa z Wojtolo Bongolo. Ej, dobra, bo się robi już gęsto.
Sui!
Okej.
Dobra, dobra, full focus, mordeczko.
Si. Siu.
Sui!
Siu, siu. <laughs> Dobra, tutaj robimy.
Ale lecimy!
Oj, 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 jest naprawdę. Co?
Nie!
Tak jest, tak jest.
W ostatniej sekundzie!
Przegrałbym to, stary. Stary, jedna sekunda więcej i bym totalnie odpadł, ale mamy Jagona do la partida! Floor flip! Corre para terminar! No i tutaj, stary, tutaj dam ci dwie podpowiedzi. Nie dość, że musisz dobiec do mety, to jeszcze nie spaść. Wyobrażasz? Oj, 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 mam lipkę, mam lipkę, cholipkę.
Taką znowu lipkę cholipkę.
Lipkę, cholipkę, bo wiesz, o co chodzi, że tam sfailowałem na tych schodach, a tutaj, stary, widzę, tu jest dużo graczy.
<laughs> A.
Stary, tu jest mnóstwo graczy, więc tutaj spina fest.
Ej, no co?
Totalna spina fest musi lecieć, słuchajcie, okej, ja sobie w takim razie przeskakuję tutaj, ciach, ciach, okej, o, to sobie przeżyłem na lajcie, to sobie też przeżyłem, nie, prawie, stary, byłem tak blisko, byłem najbliżej na świecie, żeby przeskoczyć, dobra, jest tutaj Bongolinio, nie, znowu spadłem, ej, mam lipę z kwadratami, mam lipkę z kwadratami, dobra, robię to w takim razie, słuchajcie, jak Bozia przykazała, okej, po kolei, po kolei, Michał mi daje kciuka w górę, bardzo mi się to podoba, mam nadzieję, że wy też zostawicie kciuka w górę, tak jak Michał, dobra, dobra, dobra.
Nie! Nie! Spadłem, no. Michale!
Okej, gdzie jest Wojtolinio Bongolinio?
Proszę. Ej, kto tam?
Halo, halo. Oj, wykosił mnie!
Stary!
Co za kasztan!
Ja też spadłem, co tu się dzieje?
Stary, no jest ciężko, jest ciężko, bo to jest naprawdę dużo graczy. Oni przechodzą przez metę.
Ej, nie, ej, nie, ej, nie, ja nie zdążę.
Okej, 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 ja sobie przechodzę tutaj.
Ty zdążysz?
Ciach! Tak, stary, ja jestem jakby co. Ja jestem.
Ja nie zdążę, stary, nie, nie ma opcji.
No nie, moi drodzy, klasyfikado, 13 osób, widzę cię tam, stary, widzę cię tam. 16!
Nie!
Dobra, to w takim razie, stary, akcja jest tego typu, że musisz się wcielić w mojego trenera.
Mhm. Dobra, będę twoim trenerem.
Słuchajcie, teraz skill Wojana, bardzo dobrego gracza w Stumble Guys i nie tylko, przechodzi na mnie, więc ja teraz jestem po prostu, słuchajcie, jakbyście złączyli Cristianito Ronaldito i Roberta Lewandowskiego, po prostu wiecie.
Trojana. <laughs> Eszkery.
Spin go round!
Dobra, to stary, oczywiście prawą stroną lecisz tak, żeby uniknąć tych dziwnych rzeczy.
Prawo, poczekaj, prawą stroną, a nie środkiem, ja bym środeczkiem leciał, stary, zobacz, to są sami gracze, co jest grane?
Prawa, albo lewo, lewo.
Czy ja to w ogóle przejdę?
To można naokoło przelecieć, mordeczko, tam można naokoło.
Ja muszę, stary, to dobrze zrobić. Ciach! Ciach, idealnie to zrobiłem.
Yo, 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 ale to zrobił, ale to zrobił.
Dobrze, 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 let's go, tylko żeby mnie teraz nie wykosili.
Siemano.
Ciach, okej, okej, okej.
Grasz z giga tryhardami, mordeczko.
Stary, dobra, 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 okej, teraz sobie polecę tą stroną, bo powinno być chyba szybciej.
Wow, wow, wow.
Okej, ciach, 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 okej, dobra, stary.
Uuu. Dobiegniesz, dobiegniesz, będzie git.
Ej, naprawdę sporo ludzi tu jest, naprawdę sporo ludzi, ale powinno mi się udać.
Uważaj, za tobą dynia, za tobą dynia, Halloween.
Ciach, ale gość ma wielką dynię, przechodzę! Ho, ho!
Yeah, boy!
Ej, stary, zobacz, to było chyba najszybsze spin go round w moim życiu.
Ale to zrobił. Takie tryhardy jeszcze nie widziałem.
Ej, stary, to było tak szybkie, że prawie mi się zakręciło w głowie, ale nie, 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 oczywiście, że mi się nie zakręci.
<laughs>
Dobra, stary, tu są takie tryhardy, że na finale może...
Nie wierzę, czemu mnie tam nie ma?
O stary, o stary! Dobra, dobra, muszę to wygrać, słuchajcie, robimy to dla Wojana. Robimy to dla Wojana, ja go na Labertina.
A widziałeś tego trika, że można było na tą rurę wskoczyć, co tutaj jest?
Tak, stary, znam go, ale jeszcze nigdy go nie próbowałem, jeszcze nigdy go nie robiłem i wolałbym teraz też go nie próbować.
<laughs> Mogło być nieprzyjemnie.
<laughs> Wiadomo, o co chodzi. Dobra, stary, ja mam inną taktykę. Ja mam taktykę taką, że czekam na pierwszą maź i po prostu biegnę przed siebie.
Uważaj!
Ło, nie, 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 let's go!
Nie!
Let's go!
Co?
Tak to ma, słuchajcie, wyglądać, właśnie o to chodzi, no.
Nie, co to było?
Tak się gra w Stumble Guys!
Co to było?
Tak gra, słuchajcie, gdyby Cristiano Ronaldo grał w Stumble Guys, to na pewno grałby tak jak ja, na 100%.
Haker. Jesteś hakerem. <laughs>
Oj, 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 tu jest maź.
Jesteś giga hakerem, byku.
Jo, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo Centralo!
Yo, ej, dobra, przestań.
Halo Centralo!
Tylko...
Nie, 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 nie!
Nie! Nie!
Ej, dobra, stary. To było zbyt ciężkie, ale naprawdę było strasznie blisko.
Tak.
Gdybym może się bardziej skupił, mielibyśmy to.
Było.
Moi widzowie, żeby zobaczyć, kto jest lepszym graczem, musimy jednak sprawdzić jeszcze skiny. Dlatego 5 Aspecto Epico Omejor za 175 żetonów.
Aspecto factoronum.
I teraz tak, na mój znak klikamy, zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. 3, 4, let's go!
Ej, Kiri!
Dobra, słuchajcie, akcja jest tego typu, że ja w ogóle nie mam żadnego z nowych skinów, ale trafię prawie kota.
Let's go, let's go, let's go.
Prawie kota trafiłem, no.
Kotek. Epickie niestety.
Jeżeli stary ktoś trafi legendę, no to praktycznie już wygrał, nie?
<gasps> Nic nie ma, no, nie ma legendy.
Ja mam Epico! Epico Omeyor!
<laughs> Epico dostaniko.
Ej, dobra, no trafiłem lewka.
Jo, no i znowu obok legendy. Prawie.
Trafiłem lewka, no to już bym wolał Cristianito Ronaldito. No dawajcie, słuchajcie, jakiegoś legendarnego skina.
Jest!
No nie! Ja mam ostatnią szansę, ja mam ostatnią szansę, bo inaczej to przegram z Kretesem. Czy będzie? Nie! <laughs>
Uj, jeszcze mam ten nowy skin, stary, halloweenowy.
Ej, no stary, to ja trafiłem 5 epiko i to takich, wiesz, do wywalenia. Moi drodzy, Wojtolo Bongolo wygrał ze mną w szczęśliwych spinach, więc może po prostu szczęśliwy spin bardziej go lubi, ale wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, jeżeli wy mnie lubicie i oczywiście chcecie zobaczyć więcej takich odcinków, no to oczywiście trzeba zostawić subskrypcję, subuj, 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 a my zobaczymy, co wydropimy. Być może Cristianito, Ronaldito, no nie no, Legendario był ten skin, który miał Wojtek, a ja trafiam jakiegoś farmera, elo.